Witam Cię serdecznie na kanale Singlish Sing and Learn English. Jeśli znajdziesz tu materiały przydatne w Twojej pracy, proszę rozważ subskrypcję kanału. Nie zapomnij również o kliknięciu łapki w górę pod tym filmikiem oraz każdym innym, który Ci się podoba. Bardzo wiele osób potrafi grać w bingo. Myślę, że większość nauczycieli też wie, o co w tej grze chodzi. Chciałabym jednak dzisiaj w tym filmiku przedstawić Wam parę innych pomysłów, jak można grę w bingo wykorzystać. Dzisiaj omówimy to sobie na przykładzie planszy, która zawiera 12 obrazków. Wygląda w ten sposób. Takie plansze można sobie oczywiście wykonać samemu na potrzeby takiego słownictwa, jakiego akurat używamy w danym momencie, które chcemy wyćwiczyć. Takie plansze są również do zakupienia w różnych sklepach internetowych. W opisie pod tym filmikiem znajdziecie link do jednego z takich sklepów. Oprócz planszy będą nam potrzebne takie kwadraty do zakrywania. Można je wykonać samodzielnie, po prostu kserując takie obrazki, plansze z obrazkami na kolorowym papierze. Warto, żeby te kwadraciki do przykrywania były w innym kolorze. Fajnie, gdyby też były na przykład kartonowe, żeby po prostu dłużej trwały, żeby były wielokrotnego użytku. Tutaj na tej planszy przedstawione są rysunki dla młodszych dzieci. Można jednak w bingo grać również za pomocą napisanych wyrazów, jeżeli chcemy utrwalić pisownię, z tym, że wtedy odczytujemy bądź wyrazy angielskie, które są napisane, bądź podajemy polski odpowiednik, żeby było troszeczkę trudniej. To już zależy od inwencji autora planszy i od tego, co w danym momencie potrzebujemy wyćwiczyć przez zabawę. Jak się łatwo domyślić, pierwszą grą, którą zaproponuję, będzie po prostu bingo. Mamy więc planszę. Do tej planszy mamy nasze kwadraty do przykrywania. Każdy uczeń przykrywa na początek sam według własnego uznania 3 obrazki na planszy. Może być 4, może być 5. Im więcej przykryją uczniowie na początku, tym szybciej pójdzie gra. To jest dosyć ważne w zależności od grupy wiekowej dzieciaków, od ich umiejętności, żeby gra nie trwała za długo, bo się po prostu znudzą. Kiedy już przykryjemy 3, 4 czy 5 obrazków. Nauczyciel bądź jeden z uczniów wypowiada nazwy pozostałych obrazków, oczywiście w kolejności nie takiej, jaka jest na planszy. I pierwszy uczeń, który przykryje wszystkie obrazki, to zazwyczaj jest kilka osób, woła głośno bingo, zajmuje pierwsze miejsce. Zawsze tutaj doradzam, żeby grać też o drugie i o trzecie miejsce, żeby najlepiej grać po prostu do samego końca. Kiedy zostaje ostatni obrazek nieprzykryty, można zapytać, co zostało nieprzykryte, tak żeby troszeczkę skrócić grę. Następną propozycją zabawy z taką planszą jest dyktando. Takie dyktando oczywiście zakrywane, to znaczy wypowiadamy nazwę obrazka, a uczniowie zakrywają. Kiedy kartoniki są kolorowe, z daleka widzimy, czy uczniowie dobrze przykryli, czy nie, więc jest to łatwe do sprawdzenia natychmiast. Znacznie ciekawszą formą dyktanda zakrywanego jest takie dyktando, przy pomocy którego tworzy się na planszy literkę lub cyfrę. Podajemy nazwy obrazków do zakrycia w taki sposób, żeby utworzyły właśnie literkę P albo cyfrę 4. Do czego nam takie literki mogą posłużyć? Otóż, jeżeli ułożymy na przykład literkę P, możemy potem zadać pytania. Co na tej planszy zaczyna się na literkę P? Jakie jeszcze inne znasz wyrazy po angielsku na literkę P? Albo pytanie, który wyraz zawiera w sobie literkę P? Niekoniecznie na początku. W przypadku cyferek można zapytać, który wyraz jest czwarty na planszy, jeżeli ułożyliśmy czwórkę, jak się nazywa ten obrazek? Albo które wyrazy mają 4 literki. Nieco trudniejszą zabawą jest Magic Eyes. Na czym to polega? Najpierw patrzymy na planszę i wskazując palcem każdy obrazek, wypowiadamy jego nazwę. Czy to będzie 6 czy 12, to już zależy od możliwości danej grupy i decyzji nauczyciela. Następnie polecamy uczniom zakryć któryś z obrazków. I znowu paluszkiem pokazujemy każdy z obrazków, wypowiadając głośno jego nazwę i nie pomijając tego obrazka, który jest przykryty. Musimy sobie zapamiętać, co tam było.
I tak postępujemy kolejno z następnym i jeszcze z następnym, aż do momentu, kiedy mamy przykryte wszystkie obrazki i dzieci, wskazując tak naprawdę na zakryte pola, już po kolei z pamięci mówią nazwy obrazków. Może to być, zwłaszcza u młodszych dzieci, trudne w przypadku 12 obrazków, natomiast 6 powinny zapamiętać bez najmniejszego problemu. Jeszcze młodsze dzieci, przedszkolaki, mogą swobodnie pracować na linijkach, czyli na 3 obrazkach pod rząd, a potem na drugiej linijce, na trzeciej, na czwartej, tak długo, aż się po prostu nie znudzi. Dobrym pomysłem na pracę w parach, albo też oczywiście na pracę z nauczycielem, jest proste zadawanie pytań, gdzie jest? I oczekujemy odpowiedzi, że jest pod czymś, nad czymś, na prawo od, na lewo od. Wszystko jest zależne od tego po prostu, co dane dzieci umieją i które konstrukcje chcemy wyćwiczyć. Wspaniałą grą są stacje zadaniowe. Wymaga jednak ona sporego przygotowania wcześniej, przed lekcją, ale myślę, że warto, bo dzieciaki bardzo lubią się w ten sposób bawić. Do tego celu dzielimy klasę na grupy. Oczywiście mogą to też wykonywać pojedyncze osoby, ale świetnie się to sprawdza w pracy w parach bądź grupach. Każda grupa otrzymuje 3 plansze. Jak wygląda przygotowanie nasze do tej zabawy? Mianowicie patrzymy sobie na te plansze i próbujemy ustalić, jakie hasło będziemy chcieli, żeby nam wyszło. Tutaj skorzystamy z tego dyktanda zakrywanego, z tej opcji z przykrywaniem i tworzeniem literek i cyfr i możemy sobie stworzyć na przykład taki wyraz albo taki kod, tak żeby mieć cel i hasło, jakie chcemy, żeby było uzyskane. Oczywiście można też grać na większej ilości plansz. Pamiętać jednak należy, że im więcej plansz, tym dłużej to trwa. Po prostu i nie zawsze mamy na to czas, trzeba to brać pod uwagę. Kiedy już zdecydowaliśmy, jakie hasło będziemy mieli, przyglądamy się, jakie to obrazki są zakryte i tworzymy do tego instrukcję.
W jaki sposób ta instrukcja może wyglądać? Tutaj widzicie Państwo, jak te przykładowe zadania mogą wyglądać, te polecenia odnośnie przykrywania danych obrazków. Można zrobić w sposób najprostszy, mianowicie po prostu podajemy wyraz. Dzieci mają odnaleźć, tak jak tutaj jest w przykładzie, piłkę i ją przykryć. Możemy pójść w troszkę trudniejszą wersję, mianowicie podajemy definicję, taki opis. Bardzo jednak tutaj należy uważać, zresztą przy wszystkich następnych też, żeby ten opis był jednoznaczny. Widać tutaj też, że możemy się posłużyć na przykład opisem położenia, literami, na które się zaczyna dane słowo, słowo, które ma daną ilość liter. Przeważnie mają 3, 4 albo 5, ale czasami się trafia słowo, które ma 10 i wtedy jest to jednoznaczna definicja. Dzieciaki otrzymują te instrukcje napisane na kartce. Nie dyktujemy ich, bo niemożliwe by to było do zrobienia przy pracy w grupach. Muszą odczytać te instrukcje i po kolei poprzykrywać. Oczywiście grupa, która wykona wszystkie zadania, otrzymuje hasło i z tym hasłem robi to, co im powie nauczyciel, to znaczy przynosi nauczycielowi bądź przypina na tablicy. Wygrywa ta grupa, która to zrobi pierwsza. Dalej już wszystko zależy od pomysłu nauczyciela. Jest to również świetny pomysł nie tylko na lekcje i na powtórki, ale na jakieś rozgrywki, dni języka angielskiego w szkole. Myślę, że jest to bardzo ciekawe zadanie. Na koniec zaproponuję tutaj jeszcze taki challenge, to znaczy to samo co stacje zadaniowe, ale to uczniowie tworzą definicję. Sprawdza się fajnie taki układ, że dajemy na przykład uczniom klasy szóstej te plansze i prosimy, żeby sformułowali opis, a następnie tak zestawione polecenia przekazujemy młodszym klasom, oczywiście po sprawdzeniu, wiadomo. Można wtedy nagrodzić uczniów i tych starszych za tworzenie definicji, i tych młodszych. Wszyscy się dobrze bawią, każdy coś powtórzył i jest z tego pożytek na przyszłość również, bo takie definicje, jeżeli są dobrze sporządzone, zostają i można je potem wykorzystywać przez lata w swojej pracy.